Cześć, czekałem dzisiaj do 3:00 w nocy, aby nagrać tą mapkę, ponieważ jest bardzo straszna i jak widzicie już po teksturkach, jest to po prostu kolejna mapka horror. A ostatnio wam się bardzo spodobała, ponieważ mieliście ponad 100 tysięcy wyświetleń, co jest porąbane, więc nagrywam kolejną mapkę horror, a wy zostawcie łapkę w górę, to jeżeli zostawicie 5000 łapek w górę pod tym odcinkiem, to jutro pojawia się kolejny horror. I jeżeli będziecie cały czas zostawiać łapki oraz subskrypcje, to wtedy będę codziennie wrzucał właśnie takie mapki, ponieważ teraz mam na nie zajawę, ale nie przyzwyczajajcie się, ponieważ nie będę wrzucał ich przez cały czas, ponieważ lubię nagrywać różnorodne rzeczy, więc od razu wam to mówię. Zwiększmy sobie może... O nie, mamy brightness jednak zwiększoną na maksa i zobaczmy, o co tu chodzi. Monastery się nazywa ta mapka. Okej, nie zobaczysz więcej światła. Mam lampy w pokoju, żeby dobrze naświetlało mi green screena, więc zobaczę jeszcze. W tej chwili nawet patrzę. Customowa mapka zrobiona przez Beakercrafta. To jest horrorowa mapka, więc się przygotuj. Okej, chyba trzeba się wysikać przed graniem w tą mapkę po prostu. 100% sound, music off, particles minimum. Dobra, więc 100% sound w takim razie zróbmy. Żeby jak wyskoczy jumpscare, to żebyśmy my wyskoczyli przez okno. <laughs> Nie, oby nie. Mieszkam na trzecim piętrze. <laughs> Dobra, mapka inspirowana jest Minecraft 1.3.3.7. Okej, ej, ja znam tego ziomka, grałem w jego mapkę kiedyś. Okej, insert key here to start. Dobra, czyli klucz, okej. Klucz to jest pewnie dźwignia, a to jest introduction, więc może zobaczmy sobie. Jest rok 1994, to wtedy jeszcze się nie urodziłem i pewnie większość z was też nie. Czy jest ktoś, kto ma w tym momencie 27 lat na moim kanale? Napiszcie w komentarzu. Zimna styczniowa noc. Zdecydowałeś się zrobić urbexa opuszczonego klasztoru. Usłyszałeś, że w środku piwnicy jest schowany skarb. Okej, przyznaję, w prawdziwym życiu zrobiłbym dokładnie to samo, tak żebym poszedł, aby znaleźć skarb w opuszczonej piwnicy, bo jeżeli śledzicie mój kanał vlogowy, to wiecie, o co chodzi. Skarb jest tak starożytny i tak tajemniczy, że niektórzy ludzie mówią, że taki pan, którego wolę imienia nie mówić, ale chodzi o to, że skarb sprawia, że jesteśmy po prostu bardzo potężni. Okej, rozumiem. Okej, insert key here. Aha, i nie możemy rozwalać bloków poza szkłem. Rozumiem. Dobra, i zaczyna się, ludzie! Co?
Patrzcie! To jest mapka, która jest w Polsce! A może pójdźmy po prostu w takim razie do tego klasztoru w prawdziwym życiu? Zakonnicy z klasztoru w Krakowie cię witają. To dlatego ja grałem w mapkę Minecraft 1337, to jest mój widz. On mi robił kiedyś mapkę, jestem tego prawie że pewien. Okej, tutaj jest wyjście. No nie mogę niszczyć bloków. Chodzę bardzo powoli. Printujmy sobie. Jest bardzo napięta atmosfera, że tak powiem. Pytanie brzmi, gdzie jest wejście do tego miejsca? O nie, o nie, o nie! Ja wiem, co tutaj, ja wiem, co to jest. Ja wiem, co to jest i ja nie chcę się tu zapuszczać. To jest cmentarz, ludzie. Okej. O! O! Leave. Wynocha, okej, okej. Ale czemu? Czemu wynocha? W sensie, czemu mam opuścić to miejsce, skoro dopiero to przyszedłem? To są moje wakacje szkolne. Nie mogę się doczekać, aż kupię Knoppersa, zjem chipsy w autokarze i się zżygam. <laughs> A, dobra, sorki. Próbuję się wczuć. Próbuję się wczuć. W sensie, szczerze mówiąc, to próbuję zrobić, żeby nie było strasznie, ale jest strasznie. Okej. Okej. Czy wy też to słyszycie? Znalazłem w tym momencie piwnicę. Okej. Aby dostać się do starej części klasztoru, musimy tutaj położyć klucz i nacisnąć button. Dobra, nie mamy w tym momencie żadnej dźwigni, czyli klucza. Czyli musimy przeszukać całe to miejsce w poszukiwaniu tego klucza. A to nie jest łatwe w momencie, gdy jedyne co widzimy to czerwona dupa szympansa. I wcale mi się to nie podoba. Ej, dobra, nie zauważyłem jednej bardzo ważnej rzeczy. Tutaj są schody. Tu są schody na górę, a ja od razu się chciałem zapuścić do piwnicy. <laughs> Widzicie, jaki jestem odważny? To jest szczyt odwagi, ludzie. Gdy macie górne piętro na urbexie, to idziecie najpierw do piwnicy i można się wystraszyć. Okej. Okej. Czy wy też to słyszeliście? Bo ja to słyszałem. O nie, tutaj jest jakaś klątwa zapisana. Co? Co? Nie podoba mi się ten crafting. Co? Czemu ktoś przemienił ten klasztor w klasztor czegoś, czego czcić się nie powinno, ludzie? Tutaj dawniej była dobra atmosfera. Oj, sorki. O nie! Ja nie chciałem niszczyć tego obrazu. Ja naprawdę nie chciałem. To było kompletnie przypadkowo, ludzie. <laughs> Straszne.
Ej, tu jest jeszcze wyższe piętro. Więc wejdźmy sobie na górę. Bardziej... O nie, jest jeszcze wyższe piętro. Więc wejdźmy sobie jeszcze bardziej na górę. Okej, skrzynia. <gasps> Mamy klucz do katakumb i papier! Papier toaletowy! Opuszczony! Weźmy sobie, dobra. Zobaczmy, co jest napisane w książeczce. W imię Boga, nie wiem, czy są jakieś powody, dla których demony napadły na ten dom lorda, w sensie, wiecie, dom pana i zniszczyły go. To miejsce nie zasługuje na demoniczne nawiedzenie. O kurczę, ta mapka jest naprawdę straszna, ludzie. Przez ostatnie 5 lat nasi bracia i nasza społeczność była bardzo charytatywna dla biednych. Okej, i dalej jest napisane, że jednym słowem katakumby kryją w sobie zło. I że nie powinniśmy tam iść. Więc może nie powinniśmy faktycznie, ale skoro już tyle się natrudziłem, żeby znaleźć ten klucz, to idziemy tam. Zdecydowanie tam idziemy, ludzie. Jesteśmy tu po raz kolejny. Musimy dać tutaj to i nacisnąć to. A co jeżeli to nie są katakumby, ludzie? Co jeżeli to jest piwnica? Katakumby to jest co innego. Katakumby to jest taka... chyba taki cmentarz podziemny. Okej, jak stąd wyjść? Dobra, udało się. Dobra, chwila. Może to jest po prostu poza tutaj tym. Chwila, bo tutaj był taki... Okej, dobra, katakumby są w tę stronę, ale jeszcze nie spotkaliśmy żadnego potwora. Okej, tutaj jest ścieżka. Oh man, dobra. Co? Halo? Jest tu kto? Nie podoba mi się. Nie podoba mi się tu. Czy wy też się tak boicie w tym momencie? O nie! Tutaj żyje reszta ojców bośniaków. I są oni strażnikami. Ale dobra, znalazłem sekretny klucz. I o ile się nie mylę... A chwila, tutaj jest... Nie, dobra.
Nie ma niższego wejścia. Ej, okej. Minecraft jest straszny. Minecraft potrafi być straszny, ludzie. Zamknijmy to. Zamknijmy to, może coś, co stamtąd będzie chciał wyjść, dzięki temu nie wyjdzie. A my spróbujmy zobaczyć, czy to jest klucz, którego szukaliśmy. Mam nadzieję, że tak. Czemu straciliśmy życie? A, dobra, nieważne. Okej. Zobaczmy, czy to jest ten klucz. Uwaga. Tak! Jesteśmy po drugiej stronie. Miga tu światło. Czasem coś widać, czasem nic nie widać. Czasem jest strasznie. Dobra, cały czas jest strasznie. Co? Ludzie, za długo to trwa, za długo jest utrzymana taka atmosfera. Bo jak będzie pierwszy jumpscare, to ja nie wiem, co zrobię. Halo? Gdzie ja jestem? Czy można stąd wyjść albo coś? Dobra, tutaj wszędzie są siatki. Co najmniej jakby coś było tutaj zamknięte. Ej, zobaczcie. Znalazłem jakieś pomieszczenie. O, co to jest? Nie podoba mi się. Nie podoba mi się to. Okej. Co są za dźwięki w ogóle? Ale tutaj mamy dźwignię, a wiem, że w jednym z pokoi było miejsce, żeby położyć dźwignię. Kurczę, ale ciemno. Dobra, uwaga. Jest! Przeszliśmy do kolejnego pomieszczenia. Jesteśmy coraz niżej. Co? Co się stało? Jest mega strasznie. Skrzynka. Brudne portki. Papier toaletowy. Telewizor z czymś dziwnym. Okej, tego szukaliśmy. Książka i niepokojące wyznanie, że demony gdzieś tu czyhają. Ale póki co, ludzie, jest czasem strasznie, ale jest w miarę git. Energy Machine. Maszyna traci za dużo energii. Mamy stary mechanizm i jest to maszyna, która może obudzić coś, co nie powinno zostać. O! Co jest? Coś stało. Co? Ej, ja to przypadkowo zrobiłem.
Okej. Czyli... Czy ja przypadkowo zrobiłem to, co trzeba zrobić właśnie? Okej, pytanie brzmi... Dokąd mamy iść? Jesteśmy w dobrym miejscu i po co nam te książki wszystkie? One tylko nas straszą. Może musimy tutaj wskoczyć albo przeskoczyć to. O nie. Okej. Ale chyba trzeba było tu pójść. O! Sorry, ale to było straszne. Kurde, wiedziałem, że w końcu coś się zacznie dziać. Wiedziałem, no. Kurde. Uff. Ja pierniczę. Ale jak my mamy stąd wyjść? Gdzie jest wyjście? Ja nie chcę tutaj siedzieć, tam coś było! A może to są bloki szkła i możemy je rozwalić i możemy tam wejść. Nie możemy tu wejść. O, drabinka, okej. A może gdzie indziej też jest drabinka w takim razie? Okej, patrzcie! Stąd możemy wyskoczyć, żeby przejść dalej. Dobra. Czyli musimy skoczyć tu. Dobra, kolejna książka. A tutaj jest zejście. Kolejne przejście i kolejny wąski korytarz, jeszcze głębiej. Okej. Czy to jest labirynt? W ciasnym korytarzu, ale... O, co? Otworzyło się coś. Nie, jeszcze niżej? Ja nie chcę już niżej. Czemu tu są jego ostatnie słowa? O nie! Nie, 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 nie. D, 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 d. Somebody once told me the world is gone. Już czuję, że to jest jedna z tych mapek, w których... Co? Czemu nie mogę się ruszyć? Co tutaj jest? Czemu nie mogę się ruszyć? Co się dzieje? Dobra, nie ogarniam, szczerze mówiąc, co się tutaj teraz dzieje. O! Teraz musisz się zdecydować. Czy zniszczyć te wrota. O!
To jest koniec mapki? Co to miało być, ludzie? Nie, ja nie wiem. Nie wiem, co myśleć o tej mapce. Jest dziwna. Jest dziwna ta mapka. Napiszcie mi, co wy o tym myślicie, bo ja nie wiem, szczerze mówiąc. Ale zostawcie łapkę w górę, jeżeli wam się podobało. I widzimy się już w kolejnym odcinku. Ja się z wami żegnam tu na tyle. Na razie. Trz.